Tempo w treningu. Co to tak właściwie jest i jak to liczyć? Za chwilę się wszystkiego dowiesz. Tempo w ćwiczeniach zapisujemy czterema cyframi. Każda coś oznacza. Cyfry te zapisane są w sekundach. Pierwsza oznacza fazę ekscentryczną, czyli czas, w którym rozciągamy mięsień. Druga cyfra oznacza pauzę po fazie ekscentrycznej. Trzecia cyfra oznacza fazę koncentryczną, czyli spięcie mięśnia, a czwarta cyfra oznacza pauzę po spięciu. Pokażmy to na przykładzie wyciskania na klatę. Tempo 3-1x1, czyli 3 sekundy opuszczania, 1 sekunda pauzy, maksymalne szybkie wyciśnięcie oraz 1 sekunda pauzy na górze. Tak, zamiast pisać 0 albo 1, w trzeciej cyfrze, czyli spięcia, możemy zapisać x, co będzie oznaczać maksymalnie szybką koncentrykę. Po co nam tak właściwie tempo? Ma parę zalet, chociażby takie jak wzmocnienie konkretnego punktu w ćwiczeniu, np. poprzez pauzy lub wydłużenie ekscentryki, oraz naukę techniki czy nawet powtarzalność powtórzeń, żeby każde było tak samo ciężkie. Problem się zaczyna, kiedy robimy na przykład pauzy w połowie ruchu. Na to jeszcze liczebnego zapisu nie widziałem. Wtedy przeważnie w planie mamy taką rubrykę jak uwagi i tam jest wszystko uwzględnione. A jeżeli chcesz więcej takich merytorycznych treści,